Wow, wow. Cholera. To było wyskokowe. Mm, okej. Okej. Eee, piwnica, piwnica, tak, piwnica raczej.
S.
O, co to?
Kiedy? Kiedy ja cię, kiedy ja cię klirowałem?
Co to kurna mać jest?
Ale w jakiej sytuacji?
Holy shit.
Tego w...
O, cholera, więcej tu tego jest.
No dobra, no ty może nie mogłeś, ale...
Fuck, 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 fuck. Fuck.
No tak, no ja też, no ja przez co...
Nie wiedziałem, że zaczyna dosłownie
No patrz, to... O kurwa, no to poluz, to poluz.
biec na tym lewym. Dobra, zgubiłem ich chyba.
Nie ma sensu, nie ma sensu.
Fuck, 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 nieważne.
No to raz, no dobra, to raz, to raz.
Oh shit. Ha, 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 ha.
Nie da się wyjebać skanów, Pudzian.
Ha, dobra, dobra, git.
Mówimy to od trzech dni, kurwa.
Ach. O, fuck. Oj.
Tak.
Chwila. Hound, houndsy, no tak. Pisali. Jakieś takie brązowe, coś, takie coś. O. Zamknięte. Okej. Kurde.
No i beka z tego frajera.
Durna latarka. Hmm.
Tak.
Okej. Co? Co? To się... Ja pierniczę. To mi bardziej... Nie, dobra, nie wiem, co mi to bardziej przypomina, ale... Nie piwnicę. Hmm. Latarka durna się gaśnie cały czas. Co to? Ja pier... Tam na pewno nie idę. To chyba był ten cały Smiler.
Dobra, czekaj, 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 ja mam do powiedzenia ważne info.
Tam nic nie ma. Um, to jest. To? Znajdź klucz do poziomu trzeciego, żeby stąd wyjść. Jaki znowu klucz? Co to jest? Station? Ach, kurna. Zamknięte. Gdzie może być ten klucz? Mm.
No dobra.
Dobra, nie wiem, muszę, muszę najwidoczniej... Chwila, był ten pokój z beczkami.
Tak.
Tam może był klucz.
No.
Szybko, mam ten klucz. Fuck, jest coraz bliżej, szybko. Shit, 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 dawaj. No, a.
Grać w C S A?
O, dobra, kolejny poziom. Mam nadzieję, że już coraz bliżej do wyjścia.
Siedzieliśmy chyba z dziesięć minut na Discordzie jeszcze, na kanale, to oni się ani słowem nie odezwali.
Co to? Power zero procent. Okej.
No.
Power zero procent.
Oni się...
Chyba muszę jakieś generatory uruchomić, bo tutaj jest w sumie dużo.
Oni się te...
Z cztery w jednym. No chyba te jaja robicie.
No.
Tylko żeby nie zauważyć tej ciemności. Dobra, szybko, przebieg dalej. Ej. W sumie świecić, bo...
Możliwe.
Dobra, jednak, jednak zgaszę, bo skoro oni nie potrafią w ciemności widzieć, to mogę to wykorzystać. Ale to, ale całego poziomu nie będę zaciemniał, bo jeszcze te uśmiechy się pojawią dziwne. Smajlery, coś takiego. Mam wrażenie, że właśnie tam, mam wrażenie, że właśnie jakiś generator muszę aktywować, żeby właśnie wyjść stąd. O, dobra. Ale ciemno, dobra. Zamknę na wszelki wypadek. Dobra, właśnie, tu jest ciemno. Jak tu wejdzie znowu ten cały złodziej skór, chyba tu wlazł. Mm. O, dobra.
Dobra, trzeba zacząć jebać tego.
Jeden się uruchomił.
Mówajcie ich wszystkich oprócz Rosponda.
O, dobra. Te trzy wszystkie, te wszystkie trzy też się uruchomiły, z tego co widzę.
Mówajcie wszystkich oprócz Rosponda. Mówajcie wszystkich oprócz Rosponda. No i dobra, gramy bez niego.
Okej, okej. A!
No bo... No bo
Może pójdę sprawdzić tam. Eee, pójdę sprawdzić tam do tamtych drzwi, czy się procent zmienił, w sensie, no. Eee, może, to, może tam nie będę wchodził. To był ten dziwny uśmiech był. Mam nadzieję, że to nie jest. Tak, to nic nie dalej. Dobra. Jak któryś z tych dwóch drzwi się otworzą, to po prostu pobiegnę. Dobra, biegnę, biegnę. O.
Dobra. Nie wiem, czy dobry, nie wiem, czy to był dobry pomysł się wlazłem do tych wentów, ale już z nich wyszedłem. Widzi mnie? Chyba tak. Tak, widzi mnie. Dobra, szybko, póki go tu nie ma, odpalam te generatory. Dobra, pierwszy. Fuck. Jeszcze tam jest odpalony cztery. O.
Dobra, czekaj, ja nie, nie będę, ale nie będę wchodził, bo się zamknie, bo Roswana i tak nie ma. To kurwa, co to robi? Aha, to patrz tak, no dobra, dobra. Nie, jebać tego hide and seeka. No czekaj, bo ja wyszedłem z laba. Uważaj.
Na życie wylezie stamtąd. A tam muszę generatory jeszcze odpalić. Jak on tam będzie, to nie mam szans przecież. Przeczekam tu chwilę. Przecież to jest jedyna kurna szansa, żebym mógł się wydostać stąd.
Już nie, to jest taki zje- jebany P P i nie da nie ja tak nie trafię. Tego szmaciarza.
sześćdziesiąt procent, dobra. Trzy, dwa. Dobra, jest i... Jest!
Ej, wiesz, zero zero.
Okej, udało się odstanie odpa- Jest! Otworzyło się. Power... Co? Pan?
Ej, dobra, kogo nie ma oprócz Rosponda, to jest dziesięć osób.
Eee, no, no dobra. O cholera. Ha. Co to? Nie wiem, chyba mi się przewidziało. Ciul, ale... Jak fajnie tu jest.
Czekaj.
Ty, nie żałuję, że tu przyszedłem.
Ej, ej, dobra, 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 czekaj.
Ciekawe, co tam mają. W sumie zgłodniałem.
Yy...
Cholera, aż się obżarł.
Aha, dobra, no to ja powiem tylko tyle, że ym, jak ja pobiegłem do laba, no bo ja się skanowałem, jak ten, jak przyszliśmy do laba, to przede mną do laba i do specimena wszedł Pudzian.
O, dobra. Mm, no to co, nie wiem. Znaczy się fajny poziom, ale nie będę się zatrzymywał, bo chcę wyjść w końcu na powierzchnię. Nie, w ogóle mi się przewidziało, co to jest?
E? Nie, dobra, nie wiem. Schowam się. Znaczy schowam się, wejdę tutaj. O, widzę to. Za ten uśmiech to jest chyba najstraszniejsza istota, jaką widziałem. Ale tylko za uśmiech. To... Ja pierdzielę, już żałuję tych słów, że fajnie, że tu trafiłem. Kolejny co chce mnie zabić.
Ej, Prolek. No mów.
No, no.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chodź tu szybko. Odpuść sobie.
Ja teraz aktualnie w Weaponsach.
Jestem mógł odpuścić, rzutek. Mam nadzieję, że odpuścił.
<clears throat>
Jak mnie będzie gonił, to po prostu będę starał się tu wracać i włazić pod stoły. Albo gdzieś indziej, gdzie będą stoły. Kurna, no to teraz nie pójdzie stamtąd. Wiesz, że tutaj, wiesz, że się tutaj chowam i to nie polezie już łaskawie. Jeszcze ten jego uśmiech. Ech.
Jeszcze, że też miałem Z W i... Jeszcze, że też miałem Z W i uwierzyłem, że tego wypierdolacie się miałem pytać czemu.
Dobra, pierdzielę to. Wychodzę. Wychodzę, biegnę. Chyba go widziałem kątem oka. Wiedziałem. I gdzie on jest? A tutaj! Są stoły. Winda? Dobra, pójdę sobie, pójdę.
Nie, o, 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 ona na kutasie akurat.
W ogóle tam nie chcę iść.
Chodź, nie bój się, mam tort.
To coś gada.
Chodź, specjalnie dla ciebie przygotowany.
Mnie śmieciu, rozumiesz, to odejdź.
Rozumiem cię. Pomogę ci. Nie chodź tam, umrzesz!